Mysłowicki protest w obronie praw kobiet. Ciało górnika z kopalni Mysłowice Wesoła leżało całą noc na chodniku. Powodem procedury. Szpital numer dwa przekształci się w szpital covidowy. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. W niedzielne popołudnie dwudziestego piątego października i w sobotę trzydziestego października na Mysłowickim Rynku rozpoczął się strajk kobiet przeciwko orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego w sprawie zaostrzenia przepisów aborcyjnych. Protest, podobnie jak w innych miastach w całym kraju, przybrał formę spaceru. Zaproszenie grupy Strajk Kobiet Mysłowice do tego nietypowego spaceru przyjęło wielu mieszkańców miasta. W tym gronie były przede wszystkim kobiety, zarówno młodsze, jak i starsze. Nie zabrakło też mężczyzn i całych rodzin. Policjanci z Katowic całą noc pilnowali ciała górnika z kopalni K W K Mysłowice Wesoła, który zmarł tuż po wyjściu z pracy. Do zdarzenia doszło w środę przed godziną dwudziestą trzecią już za bramą K W K Mysłowice Wesoła przy ulicy Beskidzkiej w Katowicach. pięćdziesięcioośmioletni pracownik zakładu przeróbki kopalni zasłabł tuż po wyjściu z pracy. Pracownik ochrony zauważył to zdarzenie i wezwał na miejsce lekarza z kopalni. Lekarz podjął reanimację, na miejsce przyjechało też pogotowie ratunkowe, ale niestety mężczyznę nie udało się uratować. Przez dziesięć godzin ciało zmarłego górnika pilnowali policjanci, ponieważ lekarka dyżurująca w szpitalu w Murckach nie chciała wystawić karty zgonu. Wszystko przez pomyłkę jednego z ratowników medycznych, który w karcie informacyjnej jako miejsce zgonu górnika wpisał Mysłowice. Około godziny ósmej trzydzieści w czwartek kartę zgonu mężczyzny wypisał lekarz dyżurujący na terenie K W K Mysłowice Wesoła. Dopiero wtedy ciało górnika zostało przewiezione do prosektorium. Jak się okazało, górnik mieszkał samotnie w dzielnicy Piasek, dlatego dotarcie do jego krewnych było utrudnione. Interna szpitala numer dwa imienia Tadeusza Boczonia zostanie przekształcona w oddział drugiego stopnia zajmujący się wyłącznie przypadkami covidowymi. Zmiany nastąpią już w przyszłym tygodniu. Budynek A za kilka dni zostanie wyposażony w trzydzieści dwa łóżka plus cztery dodatkowe z respiratorami dla pacjentów z problemami oddechowymi. Szpital wystosował również w mediach społecznościowych prośbę o pomoc w pilnym zakupie sprzętu medycznego. W piątek trzydziestego października po godzinie ósmej doszło do zdarzenia drogowego z udziałem ciągnika siodłowego z naczepą. Na zjeździe autostrady A cztery na trasę S jeden pojazd wypadł z drogi i wjechał do rowu. Strażacy po przybyciu na miejsce pomogli wydostać się kierowcy z samochodu. Po wydobyciu przekazali go zespołowi ratownictwa medycznego celem dokładnego przebadania. Na szczęście nie poniósł obrażeń i nie wymagał hospitalizacji.
pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna kierujący karawanem potrącił podczas cofania osiemdziesięcioletnią kobietę. Do zdarzenia doszło w czwartek, dwudziestego dziewiątego października na cmentarzu przy ulicy Mikołowskiej. Z ustaleń policjantów wynika, że mężczyzna kierujący karawanem podczas cofania nie zachował należytej ostrożności i potrącił osiemdziesięciolatkę. Piesza przewróciła się i doznała urazu głowy. Badanie stanu trzeźwości wykazało, że uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Dokładnym wyjaśnieniem okoliczności tego zdarzenia zajmują się mysłowiccy policjanci. To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Mysłowiccy restauratorzy walczą o przetrwanie. Odpocznij na jednej z nowych ławeczek. Podczas spaceru uratował Daniela, był uwięziony w śmieciach. Urząd Miasta ogłosił wyniki piątej edycji Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego. W przyszłym roku realizacji doczeka się dwanaście z dwudziestu pięciu przyjętych do głosowania zadań. Są wśród nich między innymi budowa skateparku na Brzęczkowicach, monitoring dzielnicy Kosztowy czy druga odsłona projektu Mysłowice Alternatywnie. Po więcej informacji na ten temat odsyłamy na portal i t v m kropka p l. Mysłowiccy restauratorzy, podobnie jak inni w całym kraju, próbują dostosować się do nowej rzeczywistości. Jednym ze sposobów na przetrwanie dla przedsiębiorców z tej branży jest zmiana modelu biznesowego. Od dwudziestego czwartego października lokale gastronomiczne znów działają w ograniczonym zakresie. Serwują posiłki na wynos lub na dowóz. Już drugi raz w tym roku ich właściciele muszą zmienić model biznesowy.
Goście chcieliby wejść do lokalu, usiąść, zjeść, tak jak, tak jak to wyglądało do tej pory. Jesteśmy niedługo na rynku, ale myślę, że jakością tutaj usług możemy przyciągnąć trochę klientów.
Żeby utrzymać się na rynku, a przede wszystkim utrzymać miejsca pracy naszych pracowników, gdzie nie mamy takiej możliwości, a, aby coś innego e, dać im w tych czasach. A wymyśliliśmy, że nasi kucharze będą produkowali swoje najlepsze produkty, no i będziemy je sprzedawać.
Obostrzenia dla gastronomów rządzący wprowadzili na najbliższe dwa tygodnie z możliwością przedłużenia, jeśli liczba zakażonych koronawirusem będzie nadal rosła. Na taki scenariusz również muszą być przygotowani. Czego przedsiębiorcy obawiają się najbardziej?
Odpracowanie już tego, co zostało zniszczone, czyli pro-, powrót naszego klienta do nas na miejsce, będzie ogromnie trudna. Po pierwszym zamknięciu lokali gastronomicznych już widzieliśmy, że jest bardzo mały przypływ gości do nas na miejsce. Obawiamy się, że będzie teraz jeszcze gorzej.
Obecnie w restauracjach w całej Polsce na wynos możemy kupić nie tylko gotowe dania, ale także wyroby garmażeryjne do odgrzania w domu czy słoiki z kiszonkami. W dowozie dostępny jest nie tylko fast food czy dania obiadowe, ale nawet wypieki czy lody. Dla tych, którzy pozostają przy szykowaniu tradycyjnego jedzenia na wynos i dowóz, może to okazać się za mało.
Powiem szczerze, że trochę się żyje z dnia na dzień, wiadomo. Też dane tutaj o rozprzestrzenianiu się wirusa nas troszkę martwią, no ale Nic nie możemy zrobić więcej. My po prostu walczymy o przetrwanie teraz.
Jak zapowiedział premier Mateusz Morawiecki, rząd szykuje pomoc w formie jednorazowego świadczenia postojowego i zwolnienia ze składek zusu w listopadzie, między innymi firmy z branż gastronomicznej i fitness.
Zwolnienie przedsiębiorców z czynszów, z, ze składek zusowskich z dnia na dzień. Tak jak nas z dnia na dzień zamknęli, tak wszystkie składki zusowskie powinny być tu i teraz zablokowane. Nie powinniśmy niczego płacić.
Jednak największą pomocą dla restauracji będzie korzystanie z ich usług mimo pandemii. Na i t v m kropka p l publikujemy listę lokali, które spakują jedzenie na wynos lub dowiozą je do naszych domów. Wspierajmy lokalnych przedsiębiorców, inaczej niektórzy z nich po raz drugi tej walki mogą nie przetrwać. Ponad dwadzieścia ławeczek ufundowanych przez prywatnego przedsiębiorcę stanęło w różnych częściach miasta. To efekt konkursu zorganizowanego w mediach społecznościowych przez prezydenta Dariusza Wójtowicza. We wrześniu na swoim facebookowym fanpage'u prezydent Mysłowic zapytał mieszkańców, w których częściach miasta powinny stanąć nowe ławki. Mysłowiczanie typowali swoje lokalizacje i głosowali. Wygrywały miejsca z największą ilością lajków i to właśnie tam sukcesywnie montowane są kolejne ławeczki.
Pomysł na konkurs stawiania ławeczek zrodził się w głowach samych mieszkańców. To oni zwracali uwagę, że brakuje ławek w ciągach pieszych, w miejscach, gdzie mieszkańcy najczęściej spacerują.
Do rozdysponowania było dwadzieścia pięć ławek ufundowanych przez prywatnego przedsiębiorcę.
Te dwadzieścia pięć ławeczek trafiło w moje ręce od jednego z przedsiębiorców naszych mysłowickich. Ten człowiek chciał w jakiś sposób wspomóc miasto w formie takiej namacalnej. Zakupił ławeczki, przekazał je na moje ręce, a ja za pośrednictwem internetu i mediów społecznościowych z mieszkańcami ustaliłem, gdzie ławeczki mają stanąć.
Większość z dwudziestu pięciu ławek pojawiła się już w różnych dzielnicach naszego miasta, w Parku Zamkowym, na placu rowerowym i parkingu za Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji na Bończyku, przy placu zabaw obok szkoły i przedszkola na Krasowach, przy skrzyżowaniu ulicy Długiej i Łukasiewicza na Dziećkowicach, przed wejściem do przedszkola numer szesnaście na Brzęczkowicach, na skwerze przy ulicy Miarki, a także na Hubertusie, przy szkole podstawowej numer trzynaście na Brzęczkowicach, w dzielnicy Ławki i przy Magistracie. Resztę pracownicy Zakładu Oczyszczania Miasta zamontują już niebawem przy ulicy Armii Krajowej dziesięć A, przy bocznym boisku na Wesołej, przy alejce między ulicą Morcinka i Armii Krajowej oraz na Szabelni. Niestety jedna z ławeczek, które zaledwie w ubiegłym tygodniu stanęły przy ulicy Miarki, została już połamana. Prezydent Dariusz Wójtowicz zapowiada, że w takiej sytuacji ławki nie będą wymieniane na nowe. Ta zniszczona lada chwila zniknie z remery, ale nie zastąpi jej kolejna. Mimo apelu prezydenta miasta Mysłowice Dariusza Wójtowicza o nieniszczenie ławek, kilka dni po emisji materiału jedna z ławek w Parku Zamkowym została skradziona.
W ubiegłym tygodniu w lesie niedaleko Mysłowic mieszkaniec naszego miasta podczas spaceru usłyszał trzask łamanych gałęzi. Mysłowiczanin zauważył Daniela, który próbował wyplątać się porożem ze starego sznurkowego dywanu, wyrzuconego przez kogoś w lesie. Na miejsce wezwano strażaków, którzy potrzebowali prawie pół godziny, aby uwolnić zwierzę. Delikatnie odcięli dywan zaplątany w poroże i po akcji Daniel spokojnie mógł wrócić do lasu. To była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam już za siedem dni.